Antoni Kołodziejczuk, witam Państwa, zapraszam na kolejny program z cyklu Opinie, a moimi Państwa gośćmi dziś są pani Marzena Kupiec, która jest kierownikiem działu obsługi bezpośredniej O B dwa, cokolwiek miałoby to znaczyć, Urzędu Skarbowego w Zamościu. Witamy panią kierownik.
Dzień dobry.
Oraz pan Zenon Diadia, kierownik działu obsługi bezpośredniej, z tym, że oznaczonego O B jeden, cokolwiek miałoby to znaczyć, Urzędu Skarbowego w Zamościu. Witamy panie kierowniku.
Dzień dobry Państwu.
Proszę Państwa, o co chodzi z tym O B jeden, O B dwa? Tak tajemniczo zabrzmiało, a Urząd Skarbowy nie ma tajemnic przed podatnikami i telewidzami telewizji kablowej Zamość.
To jest skrót po prostu y, obsługa.
Obsługa. I pan się zajmuje obsługą pierwszą.
Tak, tak. Ja się zajmuję obsługą pierwszą, tak, tak zwaną pierwszą linią, yy, czyli tutaj jest przyjmowanie zeznań podatkowych, ewidencja podatników, a pani Marzena
A ja obsługą drugą czynności sprawdzające.
Te uprzednio podczas procesu obsługi pierwszej przyjęte, ta pani, pani i pani dział sprawdza i pani pracownicy.
Zeznań podatkowych przyjęte, my sprawdzamy. Pracownicy, tak, prowadzimy czynności sprawdzające z zeznań podatkowych.
Spływa chyba tych zeznań coraz więcej, bo i termin, przypomnijmy, jaki to termin ostateczny <laughs> jest składania zeznań podatkowych za rok dwa tysiące jedenasty. Pani kierownik?
Ostatecznym terminem do złożenia zeznań podatkowych za dwa tysiące jedenasty rok jest trzydziestego kwiecień bieżącego roku. I w tym też terminie musimy uiścić należną zaliczkę do zapłaty.
Ale w zasadzie powinienem o to zapytać pana kierownika, bo to pan jest na tym pierwszej linii frontu, a państwo mają czas, <laughs> znowu pytanie do pani kierownik, na sprawdzenie tego, przypomnijmy widzom, do... Te spływają do trzydziestego kwietnia, a państwo jeszcze mają czas na sprawdzenie tego i ewentualne zwroty.
Zwroty, zwroty w ciągu trzech miesięcy od dnia wpływu do Urzędu Skarbowego urząd musi zwrócić nadpłatę wynikającą ze złożonych zeznań.
Czyli maj, czerwiec, lipiec. Tak, panie kierowniku?
Lipiec, tak jest?
najpóźniej, tak, ci co złożyli trzydziestego kwietnia, najpóźniej trzydziestego lipca.
Czy warto przyjść dziesiątego marca do Urzędu Skarbowego?
Yy, właśnie dziesiątego marca, yy, a więc w najbliższą sobotę, w całej Polsce, we wszystkich urzędach skarbowych yy, będą tak zwane dni otwarte. Yy, w godzinach od dziewiątej do trzynastej. Co to znaczy? Że w tych godzinach yy, będą otwarte urzędy skarbowe. Yy, co to znaczy dzień otwarty? Ogólnie rzecz biorąc, to to, że ten urząd skarbowy będzie otwarty. Co się będzie w tym urzędzie działo?
No właśnie nie wiem, bo, bo dzień to się otwiera o wschodzie słońca, zamyka o zachodzie, a w tym przypadku znaczy to zupełnie co innego.
A w tym, tak, w tym wypadku będzie to otwarte od godziny, od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. I głównie takie dni organizowane są już od kilku lat.
Organizowane są one w ramach kampanii P I T, czyli przyjmowania zeznań podatkowych, i w tym dniu będzie można przyjść do Urzędu Skarbowego. Oczywiście w dużej mierze jest to organizowane dla osób, które na co dzień z racji swoich obowiązków służbowych nie mogą w godzinach pracy Urzędu Skarbowego przyjść do Urzędu Skarbowego, więc mogą w sobotę przyjść do urzędu, złożyć zeznanie podatkowe, załatwić też również jakieś swoje in-, inne sprawy, na przykład opłacić podatek od czynności cywilno, cywilnoprawnej. W, w tym dniu w ramach możliwości będziemy pomagać podatnikom w, wypełniać te zeznania podatkowe, udzielać wszelkiego rodzaju informacji.
Proszę Państwa, czy można wysłać zeznanie podatkowe drogą elektroniczną? Nasi widzowie pytali o to, no bo nie każdemu, że tak powiem, się chce, albo nie każdy ma czas, a możliwość wysłania, z tego co się widzowie orientują, istnieje i proszę Państwa o potwierdzenie. Jeżeli można, a zakładam, że pani kierownik, można wysłać zeznanie podatkowe drogą elektroniczną?
Jak najbardziej. Zachęcamy do przekazywania zeznań podatkowych drogą elektroniczną. Nie trzeba mieć kwalifikowanego podpisu elektronicznego.
I o to właśnie pytali widzowie. Czy potrzebny jest podpis elektroniczny?
Właśnie nie jest potrzebny elektroniczny podpis kwalifikowany. I wysyłać, zapraszamy zeznanie przez internet.
No i warto, i warto.
Warto, oczywiście.
Warto odwiedzić Urząd Skarbowy, jeżeli ktoś ma takie życzenie dziesiątego marca, przypomnijmy, od dziewiątej do trzynastej, ale nie jest to obowiązek, bo zeznanie można na przykład wysłać drogą elektroniczną. I teraz podatnicy obawiają się, pani kierownik, że pani ich sprawdzi, a oni źle wypełnią.
Jeżeli zeznanie będzie źle sprawdzone, będą wezwani do, w ramach czynności sprawdzających do poprawienia zeznań podatkowych. Żadna sankcja karna z tego tytułu nie, nie obowiązuje.
A czy to jest trudne wypełnienie, korzystając z udostępnionych obecnie programów takiego zeznania podatkowego? Mówimy o, powiedzmy, tym podatku dochodowym.
Wysłanie zeznania przez internet jest w sposób bardzo łatwy.
A wypełnienie tego zeznania we właściwy sposób? No dla pani pewnie łatwe.
No i dla podatników sądzę, że też jest łatwy. Trzeba tylko wejść na stronę, odpowiednią stronę internetową Ministerstwa Finansów w w w kropka e deklaracje kropka gov kropka p l i wypełnić interaktywny formularz podatkowy.
I powinno to zagrać, prawda?
Tak.
A jeżeli nie zagra, to pani kierownik to sprawdzi.
Tu jeszcze, tak, tu jeszcze chciałem powiedzieć, w, że cieszy się to z roku na rok bardzo dużym powodzeniem, wysyłanie zeznań elektronicznych właśnie przez internet. Dwa lata, na przykład jest to już czwarty rok z kolei, można wysyłać w ten sposób. Dwa lata temu z tej możliwości skorzystało około tysiąca podatników w naszym Urzędzie Skarbowym. To jest niespełna dwa procent, bo w naszym Urzędzie Skarbowym co roku składanych jest około pięćdziesięciu sześciu tysięcy zeznań podatkowych. Rok temu złożono w naszym Urzędzie Skarbowym już ponad sześć, około sześciu tysięcy zeznań, co było około, stanowiło około jedenaście procent wszystkich złożonych zeznań. Natomiast no, w tym roku, w tym roku na dzień trzeciego, trzeciego marca wszystkich zeznań złożono około siedemnaście tysięcy, co stanowi niespełna jeszcze trzydzieści procent wszystkich złożonych zeznań. I z tych około siedemnastu tysięcy już yy, około pięciu tysięcy, czyli prawie trzydzieści procent złożonych jest drogą elektroniczną. Czyli jest to, yy, z roku na rok staje się coraz bardziej popularne. No, z, z uwagi na to, że yy, nie trzeba przyjść do urzędu skarbowego, można bezpośrednio od siebie z domu, yy, o każdej porze dnia, czy, czy w sobota, czy niedziela, można sobie usiąść za komputerem, można takie zeznanie wypełnić yy, i można takie zeznanie wysłać, a za podpis tutaj służy tylko i wyłącznie kwota przychodu z zeznania za rok poprzedni. Także jeżeli będziemy wysyłać zeznanie podatkowe, to warto to zeznanie sobie gdzieś zapisać w pliku, żeby potem po roku sięgnąć do tego i sobie tą kwotę tutaj wyjąć i tą kwotę, kwotę wpisać. I przy wysyłaniu zeznania podatkowego jeszcze warto pamiętać, żeby po wysłaniu tego zeznania pobrać tak zwane U P O. Jest to urzędowe poświadczenie odbioru, które zastępuje dowód potwierdzenia wysłania zeznania, zeznania podatkowego. I jeżeli ktoś będzie od nas prosił, no to mamy tutaj potwierdzenie i możemy tutaj, czy, czy w banku, czy w jakiejś instytucji możemy tutaj coś takiego, coś takiego okazać.
Proszę Państwa, pobrać U P to istotna informacja. Warto, myślę, podkreślić również, że no nie grożą sankcje za błędne wypełnienie, bo ludzie często przychodzą, podatnicy, do Urzędu Skarbowego, bo tam e, państwo właśnie na miejscu od razu powiedzą: proszę pana, proszę pani, tu jest źle, tu jest źle, proszę to poprawić, proszę to wypełnić jeszcze raz, bo to jest źle wpisane, to trzeba wpisać w ten lub w inny sposób. E, e, podatnicy obawiają się błędnego wypełnienia, bo nie jest to takie proste i oczywiste dla każdego. Dla państwa oczywiście tak. Istotna i warta podkreślenia informacja, którą przekazała pani kierownik, że można zgłosić się do korekty, tak zwanej, jeżeli dobrze się wyrażam, I po sprawdzeniu i za to nie grożą jakieś wielkie sankcje. Drodzy Państwo, kilka informacji, o które Państwo prosili w zakresie wypełniania tych formularzy, ale oczywiście należy również dodać, że można po prostu listem poleconym w sposób tradycyjny również wysłać zeznanie podatkowe do Urzędu Skarbowego. Na szczęście Urząd Skarbowy w Zamościu <laughs> jest jeden, więc nie musimy tutaj oznaczać, czy jest to pierwszy, drugi, trzeci, czy też któryś z kolei Urząd Skarbowy. A adres Urzędu Skarbowego w Zamościu przypomnijmy teraz, panie kierowniku, bo jest dwadzieścia dwa czterysta Zamość, po prostu Urząd Skarbowy w Zamościu, ulica Kilińskiego osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa czterysta Zamość.
Ulica Kilińskiego osiemdziesiąt dwa.
Proszę Państwa, co w przypadku małżonków rozliczających się wspólnie, jeżeli posiadają umowę o rozdzielności majątkowej? Czy mogą rozliczyć się wspólnie?
Jeżeli,
No to w ogóle troszeczkę błędnie sformułowane pytanie, bo <laughs> ja się nie znam do końca na tym, ale chyba nie mogą.
jeżeli wśród małżonków istnieje, nie istnieje wspólność majątkowa, nie mogą złożyć wspólnie zeznania podatkowego, wtedy przysługuje im odrębne opodatkowanie swoich dochodów.
No właśnie. Pytanie kolejne, czy przy odliczeniu internetu wystarczą potwierdzenia zapłaty? Czy, czy trzeba mieć rachunki?
Tak, od dwa tysiące jedenastego roku już nie musimy posiadać faktury, żeby odliczyć internet. Wystarczą dowody wpłat lub każdy inny dokument, z którego będzie wynikało, że zapłaciliśmy za internet.
Więc wchodzimy tutaj już w te ulgi. Może przypomnijmy, jakie ulgi, wiele ich nie jest, jeszcze w tym roku obowiązują, bo w przyszłym już chyba niekoniecznie, o ile się orientuję. Proszę bardzo, pani kierownik.
Tak, w, w roku dwa tysiące jedenastym obowiązu-, nie, rok dwa tysiące jedenasty nie przyniósł istotnych zmian w zakresie ulg i odliczeń. Nadal są ulga z tytułu użytkowania sieci internet, ulga prorodzinna, ulga rehabilitacyjna.
Czyli te trzy tak naprawdę.
Podstawowe.
Trzy podstawowe. Bo istnieje jeszcze, funkcjonuje tak zwana ta ulga, czy też odpis budowlany, czy remontowy?
Na zasadach praw nabytych, jeżeli podatnicy w latach wcześniejszych nie odliczyli jeszcze tej kwoty ulgi z tytułu na przykład remontu czy budowy, na zasadach praw nabytych mogą w dalszym ciągu odliczać.
Takie pytanie tutaj mam, czy jeżeli pracodawca nie dostarczy na czas P I T jedenaście, mogę rozliczyć się na podstawie posiadanych dowodów o dochodach, na przykład druki R M U A, wyciągi bankowe.
To znaczy tak, jeżeli nie, jeżeli nie otrzymaliśmy informacji od pracodawcy o uzyskanym dochodzie, nie zwalnia nas to z, nie, z niezłożenia zeznania w ustawowym terminie.
Skomplikowana sytuacja.
Powinniśmy się właśnie rozliczyć na podstawie danych posiadanych, czy R U M A, czy dowodów wpłat.
Bo pracodawca, panie kierowniku, ma obowiązek do końca.
Tak, pracodawca powinien do końca miesiąca lutego przesłać do pracownika informację P I T jedenaście.
Stąd właśnie chciałem powiedzieć, że ten termin właśnie minął i jest to koniec lutego i początek marca, jest to okres, w którym podatnicy składają najwięcej zeznań podatkowych. W tych zeznań podatkowych dziennie nawet składanych jest około, około dwóch tysięcy. Powiedzmy, że między dwudziestym lutym a dwudziestym marca to jest ten taki największy, największy boom w urzę-, w Urzędzie Skarbowym. I później ostatnie trzy cztery dni miesiąca kwietnia, gdzie, kiedy to tak zwani spóźnialscy jeszcze składają zeznania podatkowe.
Czy można odliczyć ulgę rehabilitacyjną? O tym pani kierownik była uprzejma już powiedzieć. I jakie dokumenty należy posiadać oraz przedłożyć?
To znaczy, jeżeli ulga z tytułu rehabilitacji przysługuje osobom, które posiadają orzeczenie o, o, jedne, o jednym z trzech stopni niepełnosprawności lub decyzję o przyznaniu renty z tytułu całkowitej lub częściowej niezdolności do pracy. Z tytułu wydatków na cele rehabilitacyjne część odliczeń jest limitowana i część jest nielimitowana. Ta, która jest limitowana, to znaczy, że możemy odliczyć, nie posiadając dowodu poniesienia wydatku. Są to na przykład używanie samochodu osobowego stanowiącego własność osoby niepełnosprawnej lub współwłasność na dojazd na niezbędne zabiegi leczniczo-rehabilitacyjne, czy opłacenie przewodników osób niewidomych. To jest limitowane do dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt i tutaj nie musimy posiadać dowodów poniesienia tego wydatku, jednakże na żądanie organu podatkowego musimy potwierdzić korzystanie z tych ulg. No, w przypadku dojazdu na niezbędne zabiegi, poświadczenia, że się takie zabiegi odbywało. W przypadku opłacania przewodników na przykład będzie to podać z imienia i nazwiska osobę, która była naszym przewodnikiem.
Panie kierowniku, istnieje coś takiego jak odliczenie od dochodu i odliczenie od podatku. Jak to rozróżnić?
Tak, odliczenie od dochodu to jest na przykład odlicze-, to jest tak zwana ulga internetowa, którą yy, limit tam yy, maksymalnie siedemset sześćdziesiąt złotych i to odliczamy od dochodu. Natomiast ulga od podatku to przede wszystkim jest ulga, tak zwana ulga rodzinna, czyli ulga na, ulga na dziecko. I to odliczamy w zeznaniu y, podatkowym od, już, już od podatku. Czyli krótko mówiąc, żeby odliczyć ulgę, ulgę rodzinną, no to musimy ten podatek, podatek posiadać. Bardzo często jest tak, że e, mam, przysługuje nam ta ulga rodzinna na, na, na dziecko i nie możemy z całości ulgi skorzystać z uwagi na to, że no nie mamy w, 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 wys-, odpowiedniej wysokości podatku.
Pracuję za granicą, czy mogę rozliczyć się z żoną, która mieszka w Polsce i nie pracuje, i czy mogę skorzystać z ulgi na dzieci, internet i tym podobnych?
Jeżeli posiadamy wspólność majątkową i związek małżeński trwa cały rok, nie ma znaczenia, czy osiągamy dochody w Polsce, czy za granicą.
Trwa cały rok, czyli co najmniej trzeba być rok po ślubie.
Tak, w związku małżeńskim i wspólności majątkowej, żeby można się wspólnie rozliczyć.
No proszę, no a o tym nie wiedziałem, nigdy nie brałem tego pod uwagę. Zauważyłem, że pracodawca Wykazał, zdaje się, w P I T jedenaście koszty niższe niż powinien, bowiem e, mieszkam w innej gminie niż pracuję. Czy mogę w zeznaniu podatkowym w pozycji koszty wpisać kwotę wyższą, mimo że w P I T jedenaście mam inną? I to pytanie, powiedzmy, do pana kierownika.
Jak najbardziej, dlatego że zeznanie podatkowe jest to, jest to ostateczne rozliczenie. Jeżeli y, y, płatnik czegokolwiek nie uwzględnił, to możemy to wykazać, mm, przepraszam, w zeznaniu rocznym.
Pani Daria pyta, mieszkam z dziewczyną. No, trudno tu stwierdzić z tej treści, czy pozostaje w jakimś związku. Pani Daria, czy możemy rozliczać się wspólnie? No odpowiedź to chyba ja nawet znam.
Pewnie z dziewczyną nie może się <laughs> rozliczyć.
Które z nas może korzystać z ulgi na dziecko? Takie podchwytliwe raczej to pytanie jest.
No jeżeli posiada władzę rodzicielską któraś z pań, może się rozliczyć.
Bo należy domniemywać, że jeżeli są to dwie panie, to tylko jedna z nich jest rodzicem czy matką, prawda?
I może, i może odliczyć ulgę prorodzinną.
Proszę Państwa, i przekazanie jednego procenta podatku organizacjom pożytku publicznego. Warto, żeby podatnicy przekazywali ten podatek. Jak Państwo ze swojej perspektywy to oceniają? No pytam Państwa jako urzędników, przedstawicieli Urzędu Skarbowego.
No i ja myślę, że jak najbardziej warto, dlatego że no, setki tysięcy osób tutaj czekają, czekają na taki odpis, czekają na takie pieniądze. Już od kilku lat można przekazywać jeden procent podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. W naszym Urzędzie Skarbowym w poprzednim roku odpis wyniósł prawie milion złotych. Około dziewięćset osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych zostało przekazanych na rzecz organizacji pożytku publicznego i zostało to przekazane w prawie czterdziestu procent zeznaniach podatkowych. W tym roku już przekazano prawie dwieście tysięcy w zeznaniach podatkowych na rzecz organizacji pożytku publicznego. W jaki sposób to zrobić? Bardzo prosty, jeżeli nawet nie wiemy, nie możemy wybrać tej organizacji pożytku publicznego, to wykaz znajduje się na stronie internetowej Ministerstwa Pracy i Polityki Socjalnej, czyli w w w kropka m p i p s kropka gov kropka p l. Wchodzimy, tam jest aktualny wykaz organizacji pożytku publicznego, wybieramy organizację i, i numer K R S-u, czyli Krajowego Rejestru Sądowego danej organizacji, wpisujemy w zeznaniu. Wystarczy wpisać tylko numer K R S-u, nie trzeba wpisywać nazwy organizacji pożytku publicznego. Wyliczamy jeden procent podatku i wpisujemy ten jeden procent podatku w zeznaniu podatkowym. Jeżeli na przykład wysyłamy zeznanie podatkowe drogą elektroniczną, to system za, sam za nas wyliczy ten, tę kwotę jednego podatku. Także naprawdę warto Jeżeli występ-, tylko występuje w naszym zeznaniu podatek, warto tutaj przekazać to na rzecz organizacji pożytku publicznego.
A gdyby Państwo nie wiedzieli, a w Zamościu przecież mamy takie organizacje, one funkcjonują, organizacje pożytku publicznego, jest nim taką organizacją chociażby Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem, to można wejść na stronę, o której mówił pan kierownik. Proszę Państwa, warto też, jeżeli Państwo mają na to czas i ochotę i nie chcą korzystać z rozwiązań elektronicznych, odwiedzić Urząd Skarbowy w Zamościu przy ulicy Kilińskiego osiemdziesiąt dwa w sobotę dziesiątego marca, który będzie specjalnie dla Państwa czynny w godzinach od dziewiątej do trzynastej, a przedstawicielom tego urzędu bardzo dziękuję za przekazane informacje i przybycie do studia telewizji kablowej Zamość, przypominając, że byli dziś nimi pani Marzena Kupiec, kierownik działu obsługi bezpośredniej O B dwa Urzędu Skarbowego oraz pan Zenon Diadia, kierownik działu obsługi bezpośredniej O B jeden Urzędu Skarbowego w Zamościu. Bardzo dziękuję za przybycie do studia. Państwu dziękując za uwagę, przypomnę, że można oglądać nas na stronie internetowej pod adresem t v k zamosc kropka p l. Proszę Państwa o opinię tę proszę przesyłać na adres mailowy z t k małpa poczta kropka f m. Telefon do telewizji kablowej Zamość pięćset trzydzieści trzydzieści trzy czterdzieści. Do zobaczenia w kolejnym programie.